Z aresztu śledczego w Wałbrzychu przy ulicy Słowackiego uciekł jeden z przebywających tam aresztantów. Ucieczka była bardzo dobrze przygotowana, a więźniowi pomagały osoby z zewnątrz.
Funkcjonariusze Służby Więziennej i Policji wspólnie dokonywali zatrzymania niebezpiecznego przestępcy, który przy udziale osób trzecich próbował wydostać się i wydostał się z zakładu, z terenu zakładu karnego. W tym samym czasie na terenie zakładu karnego w celu odwrócenia uwagi w jednej z cel doszło do zabarykadowania się i zwrócenia uwagi wszystkich funkcjonariuszy ochrony na tą sytuację kryzysową. W tym czasie osadzony dokonał ucieczki z terenu zakładu i przy, przy wykorzystaniu osób trzecich, gdzie zostali zatrzymani przez grupę pościgową, która została stworzona przez areszt śledczy w Wałbrzychu oraz policjantów, którzy w trybie alarmowania, w trybie alarmowym przybyli na miejsce w celu udzielenia im pomocy.
Na nieszczęście dla podejmujących próbę ucieczki na miejscu pojawiły się specjalne jednostki, które otworzyły ogień do uciekinierów.
Zorganizowane, jak pan widzi obok, są wszystkie służby. Akcja będzie tutaj toczyła się na parkingu aresztu śledczego w Wałbrzychu. Działania, które będą prowadzone, będą zapobiegały ucieczce osadzonego z zakładu.
Cała sytuacja, w której uciekinier wydostał się z aresztu, trwała kilka minut. Zarówno on, jak i jego pomocnicy zostali otoczeni i pojmani przez służbę więzienną i policję. Podczas ucieczki z aresztu oprócz samej strzelaniny nie obyło się również bez udziału straży pożarnej, która musiała gasić pożar wzniecony przez uciekinierów.
Ze specyfiki tego miejsca wynika to, że gdy uciekną jacyś zbiegowie, no to policja jest tam będzie zaangażowana. Nasze działania polegają tylko na wspomożeniu pracy służby więziennej. Jest to mały, mały epizod w całym tym zdarzeniu.
Na szczęście dla wszystkich, którzy znaleźli się w pobliżu całej akcji, były to jedynie ćwiczenia.
Scenariusz dziś, dzisiejszych ćwiczeń miał na celu pokazanie, w jaki sposób policja i służba więzienna mogą współdziałać w ramach działań pościgowych.
Elementem, w którym braliśmy udział, to było podpalenie samochodu przez zbiegłych więźni z, z aresztu śledczego na Słowackiego. Nasze działania polegały na tym, żeby zabezpieczyć miejsce zdarzenia, usunąć zagrożenie w postaci pożaru i przekazać odpowiednim służbom dalszy, do dalszych działań w terenie akcji.